Dzień dobry, szanowni państwo, witamy serdecznie na konferencji prasowej wolnościowców. Szanowni państwo, spotykamy się dlatego, że wczoraj miała miejsce interwencja służby celnej w klubie, w którym odbywały się zawody w pokera. Byłem poproszony o to, żeby przyjechać, zobaczyć tę interwencję. Rzeczywiście wyglądało to tak przerażająco, łamane na spektakularnie. To znaczy kilkudziesięciu funkcjonariuszy w kominiarkach z uzbrojeniem, z bronią, którzy zatrzymali wszystkich grających i którzy prowadzili swoje czynności. Poprosiłem dowódcę o wytłumaczenie mi, na jakiej podstawie to się odbywa. Oczywiście idąc drogą tą samą, którą szliśmy wtedy, kiedy była pandemia, wtedy, kiedy policja i sanepid najeżdżały legalnie działające firmy, wtedy było tak, że te służby miały ze sobą informację o tym, że jest rozporządzenie, na podstawie którego mogą nachodzić legalnie działające interesy. Teraz było to na podstawie rozkazu prokuratorskiego. I czynności były prowadzone. No nie wyglądało to zbyt przyjemnie. Oczywiście sami grający byli tam maksymalnie zestresowani, ponieważ jest to sytuacja nieprzyjemna dla normalnego człowieka, który nie popełnia żadnego przestępstwa, który po prostu lubi spotkać się ze znajomymi, pograć sobie w pokera, którego, jak państwo wiecie, w Polsce zakazano, nie wiadomo dlaczego. Była to sytuacja, w której wyobrażam sobie, że stres był ogromny i widziałem to z boku, starałem się wesprzeć tyle, ile mogłem. Natomiast, szanowni państwo, żebyście zobaczyli, na czym polega ten problem, zaprosiliśmy dzisiaj tutaj pana Rafała Gładysza, dziennikarza, który od kilkunastu lat zajmuje się w Polsce pokerem właśnie. Myślę, że on jest w stanie państwu najlepiej powiedzieć, na czym polega ten problem, z którym my się spotkaliśmy wczoraj, patrząc z boku na tę dziwaczną, przesadzoną zdecydowanie interwencję służby celnej. Także pan Rafał Gładysz, proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Nazywam się Rafał Gładysz, jestem dziennikarzem pokerowym od kilkunastu lat i według polskiego prawa najprawdopodobniej jestem przestępcą. W myśl ustawy z 2009 roku, ustawy hazardowej, która została napisana na kolanie po wybuchu słynnej afery hazardowej. Po nowelizacji tej ustawy w 2017 roku nadal sytuacja pokera od 14 lat jest niezmienna, czyli generalnie jesteśmy graczami pokerowymi, którzy grają w większości wypadków nielegalnie. Gra online jest zakazana całkowicie. Gra na żywo najprawdopodobniej możliwa jest tylko w kasynach, ale z bardzo wysokim podatkiem. Natomiast wszystkie nowelizacje, które wprowadzono w 2017 roku, w zasadzie nie spełniają warunków normalnej gry w pokera do tej pory. Wielokrotnie żeśmy prosili, błagali o to, żeby te przepisy gry w pokera były w polskiej ustawie hazardowej zmienione. Nadal nikt nie chce nas słuchać, nadal wszyscy uważają, że jest to problem błahy. Rozwiązywane są inne zagadnienia dotyczące hazardu w Polsce, a ten poker tak cały czas gdzieś tam jest odkładany na bok, nikt tego nie chce dotykać, nikt nie chce jakby pomóc nam w tym, żebyśmy mogli sobie w tego pokera regularnie grać bez żadnych stresów i bez żadnych policyjnych nalotów. Wczoraj taki nalot miał miejsce po raz kolejny, ale to nie jest jakiś nowy obrazek dla nas, dla środowiska pokerowego. Te naloty od kilku miesięcy powtarzają się regularnie we wszystkich miastach w naszym kraju. Zresztą nie dalej jak w listopadzie, w związku z tym, że prowadzę dosyć mocną kampanię promocyjną pokera w social mediach i w tego typu źródłach. Służba celno-skarbowa wjechała również do mnie do domu o 6 rano, jak do zwykłego gangstera, traktując mnie i moją rodzinę, jakbyśmy byli jakimiś bandytami. W związku z tym te represje powtarzają się regularnie. Wczoraj ten wjazd, który miał miejsce w Warszawie, ten nalot był przeprowadzony w sposób, no nie chciałbym powiedzieć skandaliczny, ale przynajmniej na pewno no nie do końca zgodny z procedurami, które powinny obowiązywać przy tego typu czynnościach służby celno-skarbowej. Od wielu lat proponujemy nasze rozwiązania, proponujemy nasze zgodne z tym, co się dzieje w całej Europie, w Unii Europejskiej, przepisami, które są tam bardzo ładnie wdrożone i to wszystko bardzo ładnie pracuje. Budżet państwa ma zyski, gracze mogą legalnie grać, operatorzy mogą legalnie zarabiać i płacić podatki. No niestety nie u nas. No więc chciałbym po raz kolejny do rządzących, tych przeszłych, obecnych, następnych, zwrócić uwagę, że jednak sprawa nie dotyczy tylko garstki ludzi, którzy sobie chcą czasami pograć w pokera, bo środowisko pokerowe, czyli ludzie, którzy mniej więcej kilka razy w życiu dotknęli w ogóle pokera i w niego sobie grają lub chcieliby grać, co jest bardzo ważne, to jest na pewno kilkaset tysięcy, myślę, że może nawet do miliona osób w Polsce, więc nie jest to problem jakiś błahy. Oddaję głos panu Dobromirowi Sośnierzowi.
Proszę Państwa, jest to zupełna paranoja, że polskie państwo zajmuje się uganianiem za ludźmi grającymi sobie w karty. Ci ludzie nie wyrządzają nikomu żadnej krzywdy, ewentualnie sobie, jeśli ktoś uważa, że gra w karty może być szkodliwa, więc nie powinno to również nikogo obchodzić. Przypomnijmy, że tę ustawę, która doprowadziła do tego stanu rzeczy, to wprowadziła jeszcze Platforma Obywatelska w 2009 roku. To talibowie z Platformy Obywatelskiej byli tutaj tak gorliwi. Przy okazji zresztą wdrażania tego powstał ten niesławny rejestr domen zakazanych, tak jak z jakiegoś średniowiecza wyciągnięty twór. Podobnych regulacji nie ma nigdzie dookoła, oprócz Rosji. Taka ciekawostka. Może w krajach muzułmańskich, tak? No, efekty tej ustawy są żadne. Liczba osób grających rośnie od tego czasu w różne gry hazardowe objęte tymi zakazami rośnie. Więcej osób gra w kasynach, jak się okazuje, niż korzysta z tego hazardu, który organizuje dla obywateli państwo, czyli z lotto. To też kolejna śmieszna rzecz, że według tej ustawy lotto, które organizuje państwo, nie jest hazardem jakimś cudem, ale szkodliwy jest poker sportowy, szkodliwe są kasyna i inne rzeczy, których nie wolno reklamować, a w lotto wolno. Mimo że jest reklamowane, to przybywa użytkowników kasyn, których reklamować nie wolno. To wszystko bez sensu, w ogóle się nie klei kupy, nie wiemy, jakie interesy za tym stały, kto i ile zapłacił za to, żeby Platforma tę ustawę wprowadziła. Ale widać, że z punktu widzenia obywatela i państwa nie ma to żadnego sensu, żeby dalej się wygłupiać z tak idiotycznym prawem. Więcej osób w Polsce jest uzależnionych od zakupów, jak mówią badania, około miliona osób prawdopodobnie zdradza tendencję do zakupoholizmu według badań. A co w zestawieniu z 20 tam bodajże kilkoma tysiącami uzależnionych od hazardu to jest jakiś nikły promień. Mimo to nie mamy przecież ustawy o zakupach, o ciuchach, prawda? I słusznie, i mam nadzieję, że jej nie będzie. Ale tym bardziej nie potrzebujemy ustawy o grach hazardowych, nie potrzebujemy policji, żeby ganiała się z ludźmi, którzy grają w pokera. Oddaję głos posłowi Jakubowi Kuleszy.
Szanowni Państwo, te przepisy, które weszły w życie w 2009 roku, są absurdalne, dlatego że traktują wielu obywateli, nawet prawdopodobnie milion obywateli, którzy grają w pokera na pieniądze, jak kryminalistów. I rzeczywiście dochodziło do tego za ministra Kapicy, że służba celna wbijała się do mieszkań, w których w ramach urodzin czy zwykłych imprez organizowane były takie mini turnieje pokera na pieniądze. I zdradzę państwu tajemnicę. Tymi kryminalistami są zwykli ludzie. Są prawnicy, informatycy, lekarze, są politycy. Tak, politycy grają w pokera na pieniądze. Sam bardzo chętnie często gram w pokera na pieniądze, uwielbiam rywalizację. Jak wpadają do mnie znajomi, to albo wyciągam planszówki, jak nie umiem grać w planszówki, to wyciągam szachy, jak nie umiem grać w szachy, no to wyciągam pokera, tak?
I gram. Ostatnio wygrałem nawet 200 zł. Pozdrawiam Mikołaja i Kasię, z którymi grałem. Fajna zabawa. Oczywiście mi nic nie grozi, bo nikt mi tego nie udowodni. No ale tam, gdzie służba celna komuś biła do domu, to ta osoba już ma poważne problemy. Tak absurdalne przepisy, które nikomu nie szkodzą, a powodują tylko absurd, w którym część osób jest uznawana za kryminalistów, a większość spraw jest po prostu niewykryta, należy usunąć. Usunąć te przepisy z powrotem należy zdepenalizować, zalegalizować pokera w Polsce. Żeby nie dochodziło do absurdu, że ludzie wyjeżdżają do Czech, albo żeby polskie firmy budowały kasyno za granicą na terenie Czech, w zasadzie miejsce, gdzie w tego pokera legalnie można grać, bo w Polsce z niewiadomych względów w tego pokera nie można grać. Mi oczywiście nic nie grozi za granie w pokera, bo nikt mi tego nie udowodni. Policja, jako że mam immunitet, nie może mnie wbić na chatę bez zgody marszałka Sejmu. Ale w Polsce zakazane są praktycznie wszystkie takie gry, które urządza się na pieniądze. Na przykład, gdybym chciał się założyć w tej chwili, nie ma tu miejsca na pokera, Dobromirem Sośnierzem, oto, czy wypadnie orzeł czy reszka. Dobromir o 10 zł, zakładamy się?
Reszta.
Dobromir mówi, że reszka. To ja za to mogę być skazany. Zobaczymy. Orzeł. Wygrałem.
Uwaga. Łamiemy prawo.
Dziękuję bardzo. Z tym, że to była gra czysto losowa. Też nie powinna być zakazana. Natomiast poker to jest po prostu sport. To jest sport. O tym, że to jest sport, świadczy o tym, że wygrywają najlepsi. Mówią o tym statystyki. Jakoś bardzo często w turniejach wygrywają te same osoby. Nie dlatego, że mają szczęście, ponieważ w lotto nie wygrywają ciągle te same osoby, a tam jest stuprocentowo gra losowa, tylko dlatego, że mają umiejętności. I my tych umiejętności niestety nie możemy pielęgnować. A umiejętność zarządzania ryzykiem jest bardzo ważna w życiu. Niestety w Polsce jest to kryminalizowane. Moje szczęście, mam nadzieję, że kolejne pieniądze wygram już ze względów takich rywalizacyjnych, sportowych, a nie tylko z uwagi na szczęście. Mamy nadzieję, że jak nie w tej kadencji, to w następnej doprowadzimy do tego, że poker wreszcie w Polsce będzie legalny i będziemy mogli bez strachu przed służbą celną zagrać sobie w domu ze znajomymi, czy to o 10, czy to o 20, czy to nawet o 200 zł.